Dzień dobry, witajcie stoicy. Chciałem Was dzisiaj zaprosić do uczestnictwa w 15. tygodniu programu Stoic Way. W tym tygodniu, jak zwykle, przygotowaliśmy dla Was bardzo dużo materiałów dydaktycznych. Zaczynamy od bardzo ważnego wykładu poświęconego stoickiej teorii emocji. Następnie przygotowaliśmy dla Was kolejną porcję zadań stoickich. Tym razem są to trzy bardzo ważne stoickie ćwiczenia. Między innymi poznacie tajemnicze ćwiczenie o nazwie Exetazein, a także ćwiczenie o nazwie Dwa poziomy sądów. Te ćwiczenia praktykowane systematycznie są bardzo pomocne w radzeniu sobie z silnymi emocjami, w szczególności do tego służą. Oprócz tego przeczytacie opatrzony komentarzem i zaleceniem pewnego zadania tekst Seneki pod tytułem O opatrzności, bardzo przewrotny, a nawet paradoksalny tekst. Wreszcie na koniec tego tygodnia będziecie mogli przeczytać dalszą część, kolejny odcinek opowiadania pod tytułem Stoicyzm magiczny. Bardzo serdecznie zapraszam.